Witamy naszego kolejnego gościa, z którym rozmawiamy na festiwalu w Łodzi i jest nim...
Rafineria, siema.
I powiedz nam proszę, bo e, zaczynając od twojej przeszłości komiksowej, przekopaliśmy sobie twojego blogspota, gdzie publikujesz też komiksy i zacząłeś publikację siedem lat temu, w dwa tysiące dwunastym i minęło trochę czasu, dopóki ukazałeś się na papierze. My cię odkryliśmy dopiero rok temu, Krzysiek chyba? Tak, jakoś tak, przed Złotymi Kurczakami. I powiedz mi, co, co się u ciebie zmieniło, odkąd zacząłeś jeździć na festiwale komiksowe, bo wcześniej nie jeździłeś, prawda, przy publikacjach?
No nie miałem okazji, nawet jak je, je, teraz jak jeżdżę od jakiegoś roku, znaczy nie, no w sumie od roku to też nie jeździłem dużo na konwenty, więc no nie wiem, tak na pewno więcej jeżdżę po miastach i nawet nie mam czasu ich pozwiedzać, więc to w zasadzie jest takie przyjazd i powrót. Więc tyle się pozmieniało. A może, no nie no, ciężko stwierdzić, nie? Bo tak jak się siedzi przy stole, to mało się widzi, co się dzieje dookoła. Nawet teraz, jak siedzę tutaj na M F K, to tak nie mam za dużo aktualności, co tutaj się dzieje, ale ponoć fajna impreza.
A, a po, powiedz mi, jak, jakby, jak z dostęp, nie, może nie z dostępnością, jak z odbiorem twoich prac? Czy odkąd właśnie jeździsz i jesteś obecny na festiwalach, coś się zmieniło wśród odbiorców?
Znaczy tak, jeżeli ktoś już wcześniej czytał moje rzeczy, to przyjdzie i potwierdzi, że faktycznie tam już czyta moje rzeczy i się podobają, dlatego przyjdzie coś tam obczaić, kupić. No, a po, do pozostałych to nie wiem, przyjdą z ciekawości, wezmą, ale ja nie wiem, co się z nimi potem dzieje. Mogą być, mogą być wściekli albo nie, po prostu nie wracają potem. Ja, ja nie oceniam, nie wiem.
A czy na przykład e, takie zmyślone rzeczy jak cyfry w internecie, ilość osób, które oglądają, czy coś śledzisz? E, ile osób m, sprawdza twoje prace?
E, znaczy, no to widać tam wyświetla się ilość, ale czy ona jest duża? No nie wiem, no w porównaniu do tego, ile czasu to robię, to nie wydaje mi się, aby to było jakieś powalające. No ale to w sumie jakoś nie przeszkadza. Jakby robi się tak kameralnie i w sumie też jest spoko.
Dobra, powiedz mi, bo masz ze sobą odpady zmieszane, walki robotów kontra płonące książki wyjęte z życia i nowość na festiwalu z błota edycja. I od razu mam pytanie, bo też printy masz ze sobą bardzo ładne, które też można było zobaczyć na twoim Instagramie. A czy możemy się spodziewać od ciebie bardziej kolorowego komiksu, czy komiksy jednak utrzymujesz w jednej czarno-białej stylistyce?
Początkowo miałem w ogóle taki pomysł, że jak robiłem odpady zmieszane, to jakby pójść tą inwencję dalej i robić inne kolory, jak się segreguje odpady. Czyli miałbym po prostu kolejną edycję na plastik, na szkło i makulaturę. Ale stwierdziłem potem, że no nie, najpierw wszedłem w szarości, bo jakby No nie wiem, tak po prostu wyszło. Jak tak czarne, to od szarości do bieli. No i potem przyszła pora na kolor, nie? To może to dalej będę ciągnąć, bo w sumie ten ostatni, ostatnia okładka bardzo fajnie wyszła, bardzo jestem zadowolony, to jeżeli coś wyjdzie, to zobaczymy, no. Jak na razie nie mam planów na konkretnych, więc zobaczymy.
Dobra, powiedz mi, bo siedem lat pracy już przy, przy komiksach, najpierw internetowych, teraz przy zinach. A czeka nas jakiś debiut w jakimś wydawnictwie? Grubsze wydanie, dłuższa historia?
No zależy, czy ktoś będzie chciał. <laughs> Poza tym, no wiesz, żeby z jakimś wydawnictwem coś robić, to trzeba mieć jakiś scenariusz na, na dłuższą historię, nie? Jakby to, co tutaj robię, to jest to takie raczej krótkie metraż, krótkometrażowe rzeczy na jedną stronę. Ale no, nie odmawiam, nie? W sensie nie, nie mówię nie. Jakbym coś kiedyś miał, to może zobaczymy, ale no to są jeszcze... To nie jest bliska przyszłość.
Jasne, a powiedz mi właśnie odnośnie twoich historii, bo to są zbiory krótkich właśnie jednoplanszówek. A czy masz zapas materiału do publikowania, czy tworzysz na bieżąco?
A, w sensie w internecie, tak? Czy tam no często...
E, tak, tak, teraz oczywiście o internet mi chodziło.
Tak, tak. E, jestem z internetu. E, mam trochę materiału, znaczy teraz w tym ostatnim wydaniu to mam trochę rzeczy, których nie publikowałem, więc prawdopodobnie we październiku się pojawi, a no czasami tak jest, że mam zapas jakiś, tego nagromadzę, to potem publikuję, ale czasami są po prostu posłuchy, że no nie ma co wymyślić, no. Albo rzeczy są słabe i nie robię i po prostu czekam na coś, lepsze, na coś lepszego, aż wymyślę.
Dobra, i powiedz mi, bo um, twoje wzory, tak jak za, za Instagramem mówiąc, można było e, kupić w kropie na koszulkach, prawda?
No tak, no robi, robię rzeczy.
I one na bieżąco, na bieżąco się pojawiają. Jakie to jest uczucie, jak widzisz kogoś w swoim projekcie, który, który go nosi? Czy to już jest obojętne po pewnym czasie?
Znaczy to jest całkiem zabawne, zwłaszcza tutaj, bo ja widziałem dużo osób w jednej takiej samej koszulce. To tym bardziej się zastanawiałem, czy tylko jedna jest taka dobra, czy inne były po prostu coś z nimi nie tak. No ale nie no, fajne, fajnie. Ludzie ten, jak się podoba, to niech noszą, bo to... Nie, w sumie się zgubiłem, nie wiem, co miałem mówić teraz. Jeżeli, jeżeli noszą, to spoko, no podoba mi się, że innym się podoba.
Dobra, i powiedz mi, bo to już właściwie ostatnie pytanie. Twoje komiksy, gdyby ktoś chciał kupić i jeszcze jakimś cudem ich nie miał, to jak można do ciebie dotrzeć?
E, jakby chciał nabyć, to może śledzić na fanpage'u, na Rafineria Comics, tam daję info o tym, gdzie można coś dostać. A poza tym, no na Instagramie też trochę tam wspominam, jeżeli przypomnę sobie, aby coś wrzucić, bo tam też niezbyt często rzeczy są.
E, I tyle. Chyba. A, jeżeli ktoś by chciał oglądać więcej obrazków takich ładniejszych niż te komiksy czarno-białe, to na Behance jeszcze jestem i na ArtStation pod rafinerią, więc też można obczajać.
Dobra, no to to wszystko na pewno zlinkujemy przy tym wywiadzie. Dzięki serdeczne za wywiad i wszystkiego dobrego.
Dzięki, na razie.